Siemano kurwa, witam serdecznie. W końcu C A R X Street, widzowie. Wiecie, jaki jest problem? Że ja mam na odwrót gaz i sprzęgło. W sensie, jak nie klikam, to się kurwa klika, nie? Podpinam pada. Civic czy Miata, no bo to, to, to nie. Siema Kacper, co tam u ciebie? No nie, no w ogóle nad czymś się zastanawiamy. Miata. Miata. Ale graficznie to dali w chuj. No chyba... <laughs> No kurwa. Mapa. Mapa wygląda dobrze, widziałem. Patrz to. Ale ogólnie jest to co w Motorfeście, nie? Że jest taki zoom zajebisty. Przestrzenny. Ja nie wiem, czy nie będę siebie widział w ogóle. Czekaj, gdzie jestem? No nie, no samego auta nie widać. Ale widać, że żyje ta mapa, to jest fajne. Zobaczmy, jak wygląda tankowanie. Jakie to sportowe jest drogie! Aha. Debil z trakcją jedzie. Włączoną. Czemu beta nie driftuje z trakcją? Dobre, zajebiście, a ja to rwę na wszystkie sposoby, sprzęgłem, łapą, bokiem, nożnym. No to, to ja mogę tak po prostu. Jestem ciekaw, co się stanie, jak mi opony pierdolą. Będę na drucie jechał, czy co? No i mamy zero... O! To się przełóż. Jest! O kurwa. Mapa jest na pewno ciekawa. I trafiki. Trafiki nie są, nie są nudne. No bo czy to w Motorfeście, czy to w Forzie. To jest drive z tego co widziałem też. No one jeżdżą nudno, przepisowo. Te wrzucają kierunki, latają sobie na boki, tak jak widzieliśmy, wymuszają pierwszeństwo. To jest spoko. I można sobie ustawić ilość tych trafików. I teraz mamy na defaulcie ich może być więcej. Może być też mniej. mniej. Można je chyba też wyłączyć całkowicie. No właśnie o tym mówiłem z tymi trafikami. Wjechał się na mój pas. Ej, dobra, ale co jak co, ale te stare Porszaki było ładniejsze. Nadal nie jestem ich jakimś fanem, ale... Ale wiadomo, jak jebać to Ferrari, tak? No Porsche nic nie mamy. Bo Ferrari trzeba jebać. Dawno tego nie mówiłem. A warto to podkreślać.
Ale mieli z miejsca już. Dodaliśmy jej sześć koni i już mieli z miejsca nagle, ty. To przez nowe body. O, w Tardze! Skopiowali od Buddy, rozumiesz? Suprę w Tardze dali. Budda. Czy ja właśnie <laughs> wjebałem jakieś dwieście koła na upgrade'y <laughs> czterdzieści sześć, po tym jak kupiłem D L C-ki mając Suprę i M trzy i Huracana? Chłopie, to w stoku już lepiej driftuje, nie? Night Delivery. No i git. O kurwa, ale grusty. Tuning Garage. To mają za reprezentanta. No i tak się to robi, tak się, kurwa, człowieku. Bączka se kręcę. Paczka odstawiona. Chciałbym być takim kurierem. To miasto nocą faktycznie żyje. To czuć. Ta Supra bardziej niż kurwa w Tardze wygląda, jakby była w tym. Wygląda, jakby była w Spiderze, ale w ogóle wygląda, jakby dach się sam wysuwał. Takie wcięcie jest. Tylko trochę za głęboko idzie, żeby to ten... No nie, no to, to driftuje w stoku, nie? To tu możemy odpalić ten event driftowy. To to jest do zrobienia tym. Ten kompot wydaje mi się, że lepiej się prowadzi w drifcie, ale to ma więcej mocy, nie? Bardzo specyficznie działa to nitro, mam wrażenie. To ono się ładuje? Ja go nie muszę uzupełniać? Na stacji? Przecież to tak bardzo zmienia postać rzeczy. Ej, paliwa nie mam. Dobra, end race. Zaraz do tego wrócimy. Kurwa, waha ty. Ile można? <laughs> Jestem kurwa melepetą w te wyścigi. Ja tylko driftować potrafię. O, dzięki stary.
<laughs> Ta gra już kurwa... Nie, nie chcę mi tego powiedzieć, ale daj mi fory, nie? Dobra, no jest na początku sobie dopiero. Tego się już nie da spierdolić. Jak nie wygram tego, to jestem <laughs> chyba największą łamagą w wyścigu, jak chodziła po ziemi. Tu jeszcze ogniem i teraz. Jak? Jak kurwa? Dobra widzowie, na koniec jeszcze szybka recenzja nowego CarXa. Jest to bardzo dobra gierka, fajny rozbudowany system tuningów i tych mechanicznych, i tych wizualnych. Yy, Nie pokazałem wam tego na filmie, uznałem, że to nie jest wystarczająco ciekawe, żeby wam to pokazywać, ale jest to na pewno wystarczająco ciekawe, żeby tą grę kupić. Yy, Kosztuje ona siedemdziesiąt pięć złotych na Steamie, obecnie z D L C-kami kosztuje osiemdziesiąt dwa i jeżeli zostawicie komentarz, lajka i followa pod yy, TikTokiem związanym z CarX Streetem, to może właśnie wy wygracie jednego CarXa w pełni za darmo, albo jeżeli już kupiliście, no to bliczka na to osiemdziesiąt złotych, tak? Piękna grafika, przyjemnie się jeździ, niestety nie udało mi się przetestować tego jeszcze na kierownicy, na pewno to jest przede mną. Jak już na niej pojeżdżę, to oczywiście dam wam znać na pewno na streamie, prawdopodobnie na TikToku i być może i tutaj na YouTubie. Widziałem, że innym różne kierownice działały, mi niestety się nie udało tego podpiąć. Nie chciało to współpracować, ale gierka bardzo dobra, warta tych pieniędzy. Spodziewałem się, że będzie kosztować dużo, dużo więcej. Jeśli chodzi o sam drift, to trzeba po prostu poświęcić chwilę na to, moim zdaniem, żeby ogarnąć, jak tu się tuninguje samochody pod to, bo możliwości do tego są. Nie jest napisane nigdzie opony do driftu, zawieszenie do driftu, ale możliwości tuningowania w tej grze są na tyle duże, że wydaje mi się, że da się to zrobić dobrze. Jest bardzo dużo eventów driftingowych, więc dla fanów starego, dobrego CarXa też wiele uda się dobrego znaleźć w tej gierce. Jest to na pewno dużo lepsze niż e, najnowszy Need for Speed Unbound, moim zdaniem. Wydaje mi się, że jest to lepsze niż Forza, ale to już musicie, wiadomo, sami ocenić. Każdy gra w to, co lubi najbardziej. Assetto Corsy no oczywiście nie przebije, ale to też za bardzo nie, nie jest konkurent tej gierki. Właściwie to symulatora. Ja wam dziękuję za oglądanie, widzimy się już w kolejnym filmie, mam nadzieję, że na streamie. Trzymajcie się, do zobaczenia, dobranoc, smacznego, cześć.